Jedno zdanie, które może naprawdę zmienić Twoje życie. Brzmi jak taki typowy hook, ale naprawdę to jest zdanie, które ma ogromną moc. Trzymaj się teraz i weź sobie głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. I te słowa to jest: wszystko się dzieje na moją korzyść. I powiedz to do siebie w myślach, albo najlepiej poczuj to. Poczuj to, poczuj to całym swoim ciałem. Poczuj, co się dzieje w Twoim ciele, kiedy mówisz te słowa. Wszystko się dzieje na moją korzyść. Wiesz, dlaczego to działa? To nie jest magia, choć tak można to odczuwać. W fizyce kwantowej wiemy, że w polu istnieją nieskończone możliwości, a to, na czym skupiamy naszą uwagę, to właśnie to zaczyna się materializować, renderować, wyświetla się ten film na ekranie. I Twój mózg też tak działa. Kiedy wierzysz, że wszystko jest dla Ciebie, to powoli zaczynasz widzieć dowody tego, w co wierzysz. Świat zaczyna Ci oddawać Twoje wierzenia, Twoją energię. Wydarzenia, ludzie, synchroniczności nagle układają się w taki sposób, żeby to zdanie, wszystko dzieje się na moją korzyść, stało się prawdą.